Znajdujemy się przy gimnazjum numer czternaście z oddziałami integracyjnymi imieniem Leopolda Staffa w Warszawie na Ochocie. Dzisiaj, czyli dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące dziewiątego roku, o, został zorganizowany piknik rodzinny połączony z oficjalnym otwarciem boiska, które zostało tutaj zbudowane. Ofi-, oficjalne otwarcie będzie, em, za pół godziny. Jak widać, e, uczniowie dobrze się bawią razem z rodzicami. Jest zorganizowane tutaj bardzo dużo konkursów, przy których można dużo rzeczy wygrać. Jest również zrobiony mały barek, gdzie można się pożywić, e, ciastami oraz zupą. Jak na razie jest bardzo ciekawie i za chwilę będzie oficjalne otwarcie oraz potem mecz, który będzie tutaj na tym boisku zorganizowany.
I chciałam, żebyście teraz wszyscy skierowali swój wzrok na płytę główną, czyli na
Maurycy Wojciech Komorowski, dzięki któremu i dzięki zarządowi dzielnicy Ochota, dzięki radnym dzielnicy Ochota, dzięki pani naczelnik Elżbiecie Podkońskiej-Tuchowicz, opiekuńczemu tej szkoły i tego boiska, mamy dzisiaj możliwość otworzyć ten wspaniały obiekt, który był naszym marzeniem od wielu, wielu lat.
Dziękuję pani dyrektor i całej społeczności szkolnej za, za zaproszenie mnie na wasz piękny dzisiejszy dzień. Wszystko nam dzisiaj sprzyja. Jest wspaniała atmosfera, jest piękna pogoda i za chwilę uroczyście otworzymy boisko, które zresztą już od jakiegoś czasu działa. Ale ja muszę państwu powiedzieć, żebyście tak sobie wyobrazili, a jaka to jest skala kosztów takiego boiska. Otóż to boisko kosztowało milion czterysta tysięcy złotych, z czego czterysta tysięcy to są środki własne szkoły. I zresztą nie po raz pierwszy tak w tej szkole się dzieje, że a dzielnica robi rzeczy, no może większe trochę. Ostatnio daliśmy tą y, salę sportową, ale pani dyrektor też bardzo dba o tą szkołę. To zresztą widać. Piękna elewacja, parkingi, płot. I tak wspólnymi wysiłkami szkoły i dzielnicy a no, doszliśmy do tego, co wokół nas widać, czyli właśnie piękny, skończony obiekt szkolny. Ja wszystkim Państwu, wszystkim Wam, droga młodzieży, życzę jak najwięcej radości z tego obiektu. Chciałbym, żebyście wszystkie wolne chwile, które zostają Wam po nauce, spędzali tutaj. I prośba do Was wielka. Zabierajcie ze sobą swoich rodziców. Niech nie siedzą przed telewizorami, tylko razem z Wami. Grają w piłkę, w kosza, w siatkówkę. Każda godzina wyrwana z domu to jest wasz i ich sukces. Dziękuję jeszcze raz i życzę wszystkim dobrej zabawy dziś na festynie i dobrego używania boiska przez wiele, wiele lat. Dziękuję.
Zanim dokonamy przecięcia tej wstęgi, która w głównej bramie boiska jest umieszczona, chciałabym we własnym imieniu i w imieniu wszystkich uczniów naszej szkoły podziękować Państwu tymi skromnymi różami i skromnymi pamiątkowymi albumami. Dzieci, kochani, myślę, że wielkie brawa tutaj dla Państwa. Bardzo serdecznie dziękujemy. I bardzo serdecznie proszę Państwa o dokonanie przecięcia wstęgi.
Jeden kawałek? Nie, pani.
Nie balony, panie burmistrzu, tak. Nie, bo poszły.
Balony poszły w górę. Moment odcięcia wstęgi też już jest poza nami. I teraz bardzo serdecznie zapraszamy pana burmistrza, żeby wszedł na murawę. I zapraszamy naszego szkolnego reprezentanta piłki nożnej, bramkarza Sebastiana Karasia, który stanie na bramce. I pan burmistrz będzie starał się pokonać naszego wspaniałego bramkarza na rozpoczęcie i otwarcie. I teraz zapraszamy wszystkich do kibicowania na meczu piłki nożnej.
Pani dyrektor ręce przekaże komplet piłek sportowych w imieniu firmy dla, dla Was, dzieci. Mam nadzieję, że pani dyrektor też będzie uczestniczyła w rekreacyjnym użytkowaniu tych boisk. Dziękuję uprzejmie.
No, coś niezwykłego. Bardzo dziękuję.
Dobry. Pani dyrektor gimnazjum numer czternaście przy ulicy Barskiej, Ewa Banaś.
Proszę Państwa, dzisiaj mamy niezwykłą uroczystość w naszej szkole. Otworzyliśmy boisko, które no, modernizowaliśmy kilka ładnych miesięcy, ale w tej chwili już budowa została zakończona. Boisko udało nam się tutaj przy naszej szkole zbudować przy pomocy władz dzielnicy Ochota i oczywiście przy jakby własnym wysiłku finansowym, bo dzielnica Ochota dołożyła nam milion złotych, około czterysta tysięcy to były nasze własne środki. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, spełniliśmy swoje marzenie i marzenie naszych uczniów.
Tak, i właśnie dzisiaj nastąpiło otwarcie tego boiska, tak. Trzeba jeszcze dodać. I chciałam się zapytać właśnie, jak się pani podoba festyn?
Może ja będę nieobiektywna. Jestem w końcu gospodarzem tutaj terenu, festynu, ale wydaje mi się, że jest to świetna impreza.
E, Chciałam się jeszcze zapytać, czy jakiś wkład mieli uczniowie, czy to tylko nauczyciele organizowali?
Nie, no jasne, że, że uczniowie. Nauczyciele oczywiście zawsze są obecni, zawsze wspomagają, natomiast bez naszych uczniów i naszych rodziców żadna tego typu impreza o charakterze festynu czy pikniku nie byłaby możliwa.
Tak, i jeszcze widzieliśmy takie pyszne, przepyszne ciasta, jakieś różności. Chciałam się zapytać, kto to robił.
To nasi rodzice i nasi uczniowie.
Wow, no to fajnie.
Ale chciałabym również dodać, że mieliśmy bardzo wielu sponsorów. I jeden ze sponsorów to Bakoma. Inny nasz sponsor to Smaczne Jadło, firma lubelska, która robi rewelacyjne pierogi. Inny nasz sponsor to ubezpieczyciel Kompensa i całe jeszcze mnóstwo różnych firm. Bardzo wydatnie w organizacji całego festynu pomógł nam Wydział Pomocy Społecznej i Zdrowia Ochoty, Wydział Wychowania, Oświaty i Wychowania. Wszystkim jesteśmy szczerze wdzięczni, dlatego że dzięki tym sponsorom mogliśmy zakupić całe mnóstwo nagród dla niemalże wszystkich uczestników naszego festynu.
I jeszcze, bo skoro rozmawiamy o otwarciu tego boiska, bo ten e, piknik jest na otwarcie boiska, to chciałam się zapytać, kto otworzył to boisko?
<laughs> Oczywiście gospodarz całej dzielnicy, pan burmistrz Maurycy Wojciech Komorowski i pani Elżbieta Podkońska, naczelnik Wydziału Oświaty i Wychowania.
Dziękujemy, przeprowadziliśmy wywiad z panią Ewą Banaś, dyrektor gimnazjum numer czternaście.
Dziękuję bardzo.
Pani bawi dzisiaj?
Ja doskonale, chociaż jestem organizatorem. Teraz odpoczywam.
Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Stój, jestem ćwikiem z szesnastej Warszawskiej Drużyny Harcerzy. Zorganizowaliśmy tutaj miasteczko harcerskie, które, w którym oprócz przedstawienia technik, które wykorzystujemy, można również zobaczyć niewielki pokaz dotyczący harcerskiego ochotniczego pogotowia ratunkowego, które działa przy naszej drużynie.
Jesteśmy po raz drugi na tym pikniku i bawimy się super.
Podać każdemu, kiedy tylko chcę. Mogę dać całego siebie, tyle jeszcze mam. Dlatego jestem tu, nie będziesz nigdy sam. Dlatego jestem tu, nie będziesz nigdy sam.